W tej chwili w powietrzu znajduje się dwadzieścia tysięcy maszyn lotniczych. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin wszystkie linie lotnicze na świecie zorganizowały prawie dwieście tysięcy lotów. No, może nie w tych dniach, bo mamy jeszcze epidemię, ale ogólnie tak wyglądają statystyki lotnicze. Wszyscy obserwujemy codziennie samoloty nad naszymi głowami, ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest, że samolot potrafi oderwać się od ziemi i utrzymać w powietrzu? Jak to jest, że samoloty latają? Samoloty pozostają w powietrzu z jednego prostego faktu. Siły, które działają na ten samolot, równoważą się. Jest to pierwsza zasada dynamiki Newtona. Oznacza to, że jeżeli jest jakaś siła, która chciałaby sprowadzić nasz samolot w dół, to istnieje też druga siła, która równoważy tę siłę, siłę grawitacji i powoduje, że samolot jednak pozostaje w powietrzu. Jakie siły działają więc na samolot? Jest to oczywiście siła grawitacji, która tak jak nas samolot chce przyciągnąć do ziemi. Jest to też siła ciągu silników, która powoduje, że samolot porusza się do przodu. No i jest też siła oporów powietrza, którą samolot musi pokonać, ponieważ jest ona zwrócona przeciwnie do siły ciągu silników. Siła ciągu silników pokonuje siłę oporów i w ten sposób samolot może poruszać się do przodu. I wszystko byłoby super, gdyby nie to, że w tej sytuacji samolot po prostu spadłby na ziemię. Potrzebujemy więc jeszcze jednej siły. Siły nośnej, która zrównoważy siłę ciężkości pociągającą samolot w dół, a także pozwala na to, żeby samolot w ogóle oderwał się od ziemi. Jak więc uzyskać tę siłę nośną? Kiedy samolot zaparkowany jest na płycie lotniska, cząsteczki powietrza odbijają się od górnej i dolnej powierzchni skrzydła z równym ciśnieniem. Jednak kiedy samolot się rozpędza albo już jest w ruchu, to charakterystyczny kształt skrzydła oraz kąt jego nachylenia sprawiają, że więcej cząsteczek powietrza uderza w dolną powierzchnię skrzydła. To wszystko powoduje powstanie niższego ciśnienia nad skrzydłem oraz wyższego ciśnienia pod skrzydłem, co generuje zwróconą w górę siłę nośną. Jeżeli ta siła nośna jest większa od siły grawitacji, od siły, która przyciąga samolot do ziemi, statek powietrzny może wznieść się w powietrze. Następnie siła nośna jest regulowana za pomocą specjalnych klap na skrzydłach samolotu, co pozwala na zwiększanie, zmniejszanie wysokości samolotu albo na wylądowanie. I tak latają samoloty.